Cześć kochani, z tej strony Scarlett, witam was bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam was na kolejny odcinek z The Sims 4, a dzisiaj... O Jezu, jakie dźwięki. <laughs> Nie wiem, czy będziecie to słyszeć, czy to będzie odszumione, ale sąsiad zaczął coś robić, nie wiem, wiercić dziwne dźwięki. W każdym razie, dzisiaj recenzuję dla was dwie najnowsze kolekcje do The Sims 4. Jest to taka recenzja first look, ponieważ ja dokładnie jeszcze nie wiem, co w ramach tych kolekcji wchodzi. Wszystko po to, żeby móc wam przekazać moje pierwsze wrażenia. Kolekcja, od której zaczynamy, to jest Powrót do Grunge'u, czyli kolekcja związana z ubraniami, natomiast druga kolekcja to kolekcja Kącik Biblioteczny, chyba tak mniej więcej się nazywa, w każdym razie kącik dla czytelnika, regały, etc., etc. To Wam pokażę już na działce w trybie budowania i kupowania. Simowie, którzy dzisiaj robią za moich modeli, to Ivy oraz Kurt z mojej serii Dorosłe lata Ivy. Jeżeli nie znacie, to zapraszam bardzo serdecznie. Jest to seria rozgrywkowa z cutscenami, historią i w ogóle, więc jeśli nie znacie, to koniecznie tam wbijajcie. I stwierdziłam, że oni będą dobrzy, dlatego że no Kurt ma taki troszeczkę vibe grunge'owy, może nie akurat w tej stylizacji, ale w innych ma. A Ivy to Ivy, zresztą to byli simowie, którzy byli moim first lookiem rozszerzenia licealne lata, więc to też fajnie się tak łączy. I ja bardzo lubię pokazywać Wam ciuchy na już stworzonych przeze mnie gotowych, całych postaciach, dlatego że jak wybiera się jakieś takie losowe, to nie zawsze wszystko dobrze wygląda. Takie przynajmniej mam zdanie. Wow, widzę to już tutaj, to są te rzeczy, słuchajcie, bo to też Wam może powiem. Ja będę starać się być obiektywna, natomiast ja mam bardzo dużą słabość do grunge'u, dlatego że mam, bo ja ogólnie bardzo lubię ten gatunek muzyczny też. Jest mi bliski. No nie bez powodu ta postać nazywa się Kurt, <laughs> ponieważ jego takim główną inspiracją moją do stworzenia tej postaci był Kurt Cobain, więc tu wam pokażę dla zainteresowanych, tak się prezentuje mój Kurt, ale powinno mówić Kurt, wiem. Natomiast Kurt jest mi mówić łatwiej, to tak a propos tego. I <laughs> do niego nie dość, że to pasuje, to ja mam słabość do grunge'owych rzeczy i tak się cieszę, że nie wygrały pastelowe, bo pasteli mamy naprawdę masę, a takich grunge'owych rzeczy zdecydowanie mniej. Ta koszulka jest piękna. Znaczy koszulka w sumie to jest bluza, no jest cudowna, naprawdę jest cudowna. Jeśli chodzi o te, to też mi się kojarzy właśnie ten <laughs> uśmiech mimo wszystko z tym emoji Nirwany. Ale świetne to. Dobra, będę nieobiektywna, bo mi się wszystko podoba. <laughs> Lubię takie śmietnikowe rzeczy, kocham. Joj, kocham, no będę strasznie, o Jezu, strasznie nieobiektywna. To chyba będzie mój najlepszy, najulubieńszy kit, kolekcja. Ta bluza też jest bardzo spoko.
No jest świetna. Jest, o Jezu, tak. I te uśmiechy tutaj, no to jest coś, co na pewno Cobain by założył. Tak obstawiam. O. Ojojoj, ojojoj, przepadłam w tej kolekcji. O Jezu, koszula i paski do tego grata. O nie, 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 ja pierdzielę. O nie, Jezu, jakie ładne. O ja pierdzielę. Jestem zakochana. Ja pierdykam. No fajnie, mówiłam wam, że jestem szczera, w ogóle pewnie będę jechać po czymś, ale tak no, grunge. I mi od razu... Bo ja ogólnie, jakby ktoś nie wiedział, ja lubię takie bardzo... No grunge akurat jest najłagodniejszą rzeczą, jeżeli chodzi o muzykę u mnie, ale ja jestem raczej taka wychowana w jakimś metalu, doom metalu, black metalu, <laughs> ale do grunge'u mam właśnie miłość do Pearl Jamu, do Nirvany i wielu, wielu, wielu innych zespołów właśnie tam na początku lat 90. grających. I jak ja widzę te ubrania. Ja wiem, że ogólnie większość ludzi teraz grunge bardziej kojarzy z modą jako ubraniami, a nie z tym, że to była muzyka i że wiecie, to wszystko się łączy. Natomiast nieważne, nieważne, nieważne. Jezus, sweterek Cobainowy. Czerwono-czarne paski. Jej. O. Ojoj. Ojoj, będę musiała mojego Kurta tutaj w Ivy przebrać. Zdecydowanie. O, shit. Żulówka, kurtka. Cudowność. Cudowność. Kocham kurtki żulówki. Jezu. Mogli mi na urodziny to dać. To bym mówiła, że na urodziny mi dali, a nie jakaś kraina magii wyszła w moje urodziny. Oh, dobra, będę nieobiektywna, pierdzielę. No za bliskie to memu sercu, za bardzo w mojej stylistyce i w ogóle kocham, uwielbiam, ubóstwiam. Cudowność, ale chyba ta koszula to jest po prostu w tej wersji, nie w tej, w tej. O. Jezu, tak! Spodnie piżamowe! Ojoj! Tak, bo wiecie, że Cobain brał ślub na plaży przebrany, czy ubrany w piżamę. Jezu! Znaczy w sensie cały czas mówię o tym Cobainie, dlatego że on się łączy z tym i sorry, jak ja mówię tak nieskładnie, ale naprawdę ja.
Oj, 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 oj. Piękne. Ale bardzo bym chciała zobaczyć, bo o Jezu, jakie fajne żulowe. Chwila, chwila, chwila. Ten pasek niestety jest męż źle zrobiony, ale szkoda, że nie jest to takie wypukłe. Może jacyś moderze zrobią, żeby to było bardziej 3D, bo tutaj mega na minus, że ten pasek jest wklejony. Natomiast jaka żulówka piękna. O, nie mogę, nie mogę, nie mogę. Cudo. O, popisane markerem spodnie. Tak. Oj, fajny będzie dzisiaj first look. Chyba nigdy takiego first looka nie było. O, fansy w kratkę. Znaczy w sensie pseudofansy. Ale tak, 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 tak. I w biało-czarną, proszę o białą-czarną. Musi być biało... Jest biało-czarna. Cudowność. Aż mi głosu brakuje. Powinna być kamera do tego, bo tańczę tutaj jak jakieś króliczki na butach. Tak, bo to muszą być takie zdezelowane, brudne buty. No i są zdezelowane, brudne, popisane buty. To jest warte każdych pieniędzy. Ogólnie współczuję ludziom, którzy nie odnajdują się w takich klimatach właśnie śmietnikowych, bo dla nich to jest pewnie jakiś dramat. Także tak. Tak jak zazwyczaj ja krzyczę, że wszystko jest basicowe i nudne, tak teraz ludzie lubiący właśnie te basiki, którzy na mnie krzyczeli, że mi się nigdy nic nie podoba, mogą teraz do mnie pisać, że co, czemu ci się nie podoba, jak to wszystko jest straszne. Także polecam. <laughs> Możemy iść w tę stronę. Oczywiście żartuję. I moja droga Ivy, przedstaw nam teraz proszę damską wersję tych rzeczy z kolekcji. Lecimy sobie może na początek od górnych części ubioru i tutaj widzę, że mamy mniej więcej to samo co z męskimi. W sensie to są te same swatche, więc tutaj już nie będę się nad tym tak zachwycać, bo to jest po prostu przeniesione to co męskie to i damskie, więc taki unisex nam wychodzi z tego. Natomiast fajnie, cieszę się, że to tak jest i ta koszula piękna w kratę, <laughs> jest cudowna. I kurtka żulówka dla dziewczyny też świetnie. I wiem, że jest jeszcze tutaj właśnie ta koszulka crop top, więc fajnie. I ta tutaj też całkiem spoko. Ale to już się zachwyca mniej, bo to widzę to samo jest, więc wiecie, to już ten pierwszy efekt wow mi przeszedł. <laughs> Natomiast paski kobejnowe. Pięknie. Dobra, lecimy sobie teraz do dolnych części ubioru. Jeśli chodzi o dolne części ubioru, to widzę, że mamy shorty, to jest coś nowego, ale szkoda, że te paski wszystkie są takie płaskie, niedobrze. I mamy tutaj te długie spodnie i to jest właściwie to samo, co mają faceci, więc to też znowu nic, co by mnie jakoś super mocno zachwycało, bo to już znamy, ale ona pięknie wygląda.
Cudownie. Spodnie piżamowe, czyli klasyki absolutne. I do tego mamy też te spodnie. To jest zupełnie nie w moim stylu, ja nie lubię takich rybaczek. Właściwie to nie są rybaczki chyba. No ale no, nie lubię takich sztruksowych nad kolano długich, natomiast faktem jest, że to bardzo pasuje, jeśli chodzi o ten styl, że faktycznie to się mega łączy, więc tak, zdecydowanie tak. I wydaje mi się, że my jeszcze mamy tutaj coś w akcesoriach chyba, jeśli chodzi o to właśnie tę czapkę. Ale widzę, że włosy Ivy nie chcą współpracować z nią. <clears throat> Czapkę żulówkę. Kocham czapki żulówki. Szkoda tylko, że włosy Ivy z tej fryzury nie chcą współpracować z tym, więc może zaraz zobaczę to na kurcie. I jeśli chodzi o buty, to tutaj mamy to samo, więc okej. A czy na całe ciało coś jest? Czy na całe ciało coś jest? O, jest. No, klasycznie taka sukienka i do tego t-shirt. Tak, klasyk, mega klasyk. Więc też spoko. Natomiast większy efekt wow mam na facetach, ponieważ <laughs> jakoś tak zawsze mi się bardziej właśnie to kojarzyło z facetami przez zespoły różne. Oczywiście były też i damskie, ale ja jakoś zawsze muzycznie wolałam facetów. Widzę, że też mamy paznokcie takie obdrapane powinny być. Czy one są obdrapane, bo nie widzę. Musimy wejść sobie tutaj w pierścienie. A chyba dalej nic. Ciężko będzie to tak zobaczyć w kasie, ale tak, są. Są, bo to muszą być takie nadjedzone, wiecie, już zniszczone, takie zaorane, dwumiesięczne. <laughs> Obowiązkowo. Tak, i mamy też takie, o, takie galotki, leginsiki krótkie, pięknie popisane koniecznie markerami. Cudowność. I to jest kolekcja, o którą nic nie robiłam. Jak ja się cieszę, że ona wygrała z tymi pastelami. Bo muszą być, o jest, bo muszą być takie łańcuchy jeszcze, obowiązkowo, z agrafkami, z kłódkami i z tym wszystkim. I tak są. <laughs> Pięknie. Mamy też okulary takie, no. Chociaż te okulary to tak bym powiedziała, że jakoś średnio mi pasują i kolczyki z kluczem to też bardzo, bardzo ten vibe. I czy coś tutaj jest jeszcze takiego? Czy coś omijam? Chyba nie. Ale tak. Pięknie. Powinno być, jeżeli o to chodzi, to powinno być z drugiej strony na przykład z kłódką. Fajnie by to wyglądało. Taki ze mnie znawca, że wiem. <laughs> Szkoda, że nie ma rajstop takich.
A może są w kratę? Bo powinny być takie kabaretki jeszcze. Ale nie ma. Więc podejrzewam, że dlatego, że w podstawie chyba nam doszły takie kabaretki. Oczywiście ja w CC mam tego pierdyliard, ale wiecie, to też jest taki klasyk, klasyk, nie? Dobra. I pora na tę mniej dla mnie fascynującą część dzisiejszego filmu, ponieważ tyle, co widziałam na zdjęciach, to zauważyłam, że regały średnio są w moim stylu, ale bardziej kanapy, chociaż chcę temu dać szansę i być może w grze będzie się to prezentowało wszystko dużo lepiej. Czyli zobaczmy sobie, co jeśli chodzi o obiekty, wnosi nam nasza najnowsza kolekcja biblioteczna. Także tak, zaczynamy sobie, widzę, od fotela, który jest... no, jest okej. Jest okej. Jeśli chodzi o kanapę, to właściwie też jest okej. No, tak myślę, że jest spoko. Chyba ten swatch mi się podoba najbardziej, ale to rozumiem, że to jest jakaś welurowa kanapa? Chyba tak. Na pewno będzie można to fajnie wykorzystać i oprócz tego mamy jeszcze coś takiego. To podoba mi się chyba bardziej, chociaż jak tak patrzę teraz, to wiecie co? Nie jest źle, jeśli chodzi o ten kit. Wydawał mi się na zdjęciach mniej interesujący. Tutaj mamy stolik dość taki toporny, bym powiedziała. Typowo jak z takiej biblioteki miejskiej. Do tego mamy też ten stolik wypchany od razu książkami, żeby nie trzeba było <laughs> nic układać. Zawsze mi się to kojarzy z tym, że jak mebluję i muszę dawać jakieś detale, dam tutaj ciemne te, żebyście lepiej widzieli drewno, ale jak mebluję i muszę dać jakieś takie detale pod właśnie stoliki, to zawsze się wkurzam, bo jest tego dla mnie zdecydowanie za dużo. Ten obiekt należy umieścić na ścianie? O co ty nie powiesz? No to lecimy. Zrobię tutaj ścianę w takim razie. Skoro musimy mieć obiekt na ścianę, a mamy do tego jakąś tapetę? O jest! O Jezu, boazeria! O nie mogę! A podłoga jakaś jest? Podłogi akurat nie ma, ale mamy boazerię. Fajnie. <laughs> Mój tata lubi to. I jeśli chodzi właśnie o ten kit, to tutaj były gdzieś te książki, które miały iść na ścianę. W ogóle to powinno być jakoś posegregowane, bo zdecydowanie dużo za dużo mam tych obiektów już i nie potrafię się za bardzo w tym odnaleźć i gdzieś mi zniknęły właśnie tamte książki, które chciałam wam pokazać. Ale mamy tutaj kosz na książki, widzę, jakieś takie detale książkowe. To mi się przyda do Albionu na pewno, bo do tej pory musiałam takie książki niepoukładane ściągać z CC, więc to było męczące. Mamy chyba jakieś ładne obrazy, widzę wreszcie. O tak, to będzie super do wnętrz. Bardzo mi brakowało takich obrazów, nie z modów i nie też w galerii tych oszukiwanych. Kojarzycie na pewno je. Mamy tutaj też coś takiego.
A to jest fajne akurat. Nie spotkałam się z czymś takim, żeby tak książkę układać na takim domku, ale mega super pomysł. Widzę tutaj kubek i też książka, do tego kolejne książki. Dobra, będzie można coś z tego wyciągnąć, jeśli chodzi o wnętrzarskie sprawy. Dywan. Zmieniam porę dnia, bo jest za jasno i nie widać jego faktury. No, jest ładny. Jest ładny. Tutaj mamy, widzę, taką ozdobę, która jest też mega. Ciągle wszystko mówię, że jest mega, mega, ale naprawdę kity rzadko kiedy się zdarza, żeby były tragiczne. Jedyny, który mi się nie podobał chyba do tej pory tak bardzo, to był ten karnawałowy, bo był strasznie na odwal się zrobiony. Do tego mamy klasycznie standardowo takie książki z podpórką i tutaj mamy tę kwestię taką kolejną, czyli budowanie biblioteczki. Więc to jest fajne, że można sobie samemu tutaj to ułożyć w jakiś tam sposób, jak chcemy. Sorry, że ja taka nieogarnięta jestem, ale ja zawsze jak się zastanawiam, to mi mija 100 lat. No i tak powiem wam, że no nie jestem miłośniczką takiego stylu mebli, ale z drugiej strony na przykład w tym swatchu już podoba mi się to dużo bardziej niż było to, jeśli chodzi o te ciemniejsze. Ale widzę tutaj, że na boku to się średnio tu układa. Jakoś takie są paski. Ale może nawet tego nie będzie widać, jak ładnie się to na ścianie rozplanuje. Fajne jakieś jasne swatche i wtedy książki też się zmieniają. Nie no, jest chyba okej. No jest okej, no jest spoko. Jest, nie powiedziałabym, że jest zły, tragedia, dramat, tylko teraz jeszcze muszę znaleźć to, co mi zniknęło, czyli tamte wcześniejsze książki. No nie powiem, że jest jakaś tragedia i w ogóle, ale też nie powiem, że jestem jakoś super usatysfakcjonowana, że najlepsza rzecz, jaką widziałam, bo chyba dla mnie nie. Jednak na pewno lepiej niż te pierdoły łazienkowe, bo te pierdoły łazienkowe to <laughs> pamiętam, że byłam średnio zadowolona z tego kitu akurat. Także jest chyba całkiem, całkiem spoko. I będę już kończyć dzisiejszy odcinek. Dziękuję Wam za oglądanie. Oczywiście zapraszam Was na kolejne materiały na moim kanale. Dajcie znać, czy któryś z kitów kupicie, czy też nie planujecie żadnego z nich kupować. Trzymajcie się cieplutko i cześć!